Panie i panowie, witam w kolejnym filmie na kanale z Profitable Trade-Ups, czyli trade-upów, na których teoretycznie możecie zarobić, ale ja nigdy nie wychodzę na plus. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał, więc jeżeli tak, zostawcie lajka. I my przechodzimy do tego, jak ja tracę pieniądze. <laughs> Także zaczynamy. Dzisiaj, który dla was przygotowałem, jest mieszanką kolekcji Chromy 2 oraz kolekcji Wildfire i jak widzicie na ekranie mamy różnego rodzaju tutaj opcje do trafienia. Oczywiście my celowalibyśmy najlepiej w skiny jakieś z kolekcji Wildfire, najlepiej takiego Famasa, czy chociażby AWP Wormgod, która akurat w tym wypadku jest z kolekcji Chromy. Trzy skiny są w stanie minimal wear, żeby podnieść nasze stany, a reszta jest w stanie field tested, żeby po prostu nasze koszty były jak najmniejsze. Także my klikamy Ready to Trade Up, liczymy najlepiej na AWP Wormgod lub powiedzmy Famasa. Klikamy Proceed i co nam leci? Leci nam Glock, który jest chyba break even, czyli wychodzimy właściwie na zero. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, jak to będzie ostatecznie po sprzedaniu stan minimal wear. 14,7 float jakoś? 13,9. Także pierwszy kontrakt, dostaliśmy właściwie całkiem ładnego Glocka. I co, moi drodzy, my przejdźmy sobie do kolejnego trade-upu. Dobrze, moi drodzy, kolejny kontrakt na teraz jest z kolekcji Prismy 2 i jak widzicie na ekranie możemy trafić tutaj naprawdę dużo skinów, właściwie to 5 i każdy daje nam jakiś większy lub mniejszy profit na stan obecny. Mam nadzieję, że ceny jakoś się bardzo nie zmienią, przez co, że tak powiem, wyjdę dalej na jakiś minimalny plus tego. Jest to bardzo właściwie, można powiedzieć, nie tyle co opłacalny, co bardzo low risk trade up, jak to się mówi, czy po prostu ryzyko jest tu bardzo małe. 10 skinów, 5 szansy na trafienie różnego rodzaju skinów. My byśmy oczywiście najlepiej celowali w SG albo w SSG. Klikamy proceed i proszę bardzo, trafiliśmy SG, czyli w sumie bardzo dobrze poszło. Jest to pewnie stan fabrycznie nowy, dokładnie tak. Także z tego chyba jeden z lepszych dropów, także ja się cieszę, nie wiem jak wy. Całkiem spoko kontrakt, a my przejdźmy sobie do kolejnego. Ok, jeszcze jednym kontraktem na dzisiaj będzie kontrakt na skiny z kolekcji San Marco albo skiny z kolekcji North. Jeden z dwóch, 4,2% szansy na każdy ze skinów z tych kolekcji. Niestety 66% szans na trafienie którejś ze skinów, który nas nie będzie interesować. Ale liczymy, że Gaben uśmiechnie się do nas choć troszeczkę, odrobinę można by powiedzmy rzec i da nam to, co będziemy chcieli. Także już dodaję te wszystkie skiny do kontraktu, żeby po prostu nie przedłużać. Klikamy ready to trade up, liczymy najlepiej na któryś z kolekcji San Marco. Gaben, proszę, daj mi któryś z nich. A jest to niestety Digielek, czyli najgorsze, co może niestety być. Także, moi drodzy, przejdźmy sobie do kolejnego kontraktu. Dobrze, moi drodzy, przedostatni kontrakt na dzisiaj trochę droższy, ale też również trochę ciekawszy, bo jest to kontrakt z kolekcji Fracture, czyli tej właściwie najnowszej, oraz z kolekcji Prismy 1. Jak widzicie na ekranie mamy dużo opcji tutaj do trafienia. Oczywiście najlepszym byłoby AWP Atari w stanie fabrycznie nowym w StatTraku. Z tego byśmy się oczywiście cieszyli najbardziej, ale również właściwie skiny z kolekcji Fracture też nie byłyby najgorsze. Deagle też byłby spoko opcją, bo jak widzicie jest on zdecydowanie, że tak powiem, Skinem, na którym możemy zarobić. Także ja sobie tutaj dodaję już po prostu wszystkie skiny do kontraktu. Bez jakiegoś większego, zbędnego przedłużania. Klikamy Ready to Trade Up. Proszę, Gaben, pokaż mi AWP. A, Tekaj, to właściwie najgorszego. Już myślałem, że to będzie chociaż ten Tech Brother. No ale trafiliśmy te 14 najgorszych, można powiedzieć, procent, więc niestety z tego kontraktu jesteśmy no na minus. Ale no cóż, liczmy, że dalej uda nam się coś lepszego trafić. Przejdźmy do ostatniego kontraktu na dzisiaj. I pora teraz na ostatni kontrakt, który również jest ciekawy i który właściwie chodzi za mną od dawien dawno, no bo jest to kontrakt, w którym używamy jednego skina z kolekcji Bravo, jednego skina z kolekcji Inferno i później wypełniamy skinami z kolekcji Lake, które są po prostu o bardzo niskich floatach i sprawią, że po prostu te wszystkie przedmioty, które będziemy mogli dostać, podniosą nam się, że tak powiem, do jakichś lepszych stanów. Klikamy Ready to Trade Up, no i jak widzicie na ekranie liczymy, że trafimy właściwie jakiegoś skina z kolekcji Bravo, 6,7% na jakiegoś z nich. Najlepiej oczywiście byłaby, jeżeli to byłaby M4A4 Zirka bodajże, no ale jeżeli trafimy na przykład takiego Kałacha Safety Net, też nie narzekałbym. Liczę, że poleci coś innego właściwie niż berety. Gaben, proszę, jest to prawie 47% szansy. Daj mi coś innego niż te berety i poleciał Kałach. Czyli właściwie nie najgorzej. Jeden właściwie chyba z lepszych właściwie dropów, chociaż nie jest to cały czas skin z kolekcji Bravo, ale ja wam mówię, moi drodzy, kiedyś go jeszcze dropnę. Także to był ostatni kontrakt na dzisiaj, moi drodzy. Jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie lajka, bo naprawdę to bardzo pomaga i oczywiście motywuje do dalszej pracy. Ja dziękuję za uwagę, byłem Maciasty i do następnego razu, cześć!